Jolanta Pieńkowska ani myśli wracać do Polski. Wiemy, gdzie teraz mieszka. Plotki Dzisiaj, dwudziestego ósmego sierpnia, piąta czterdzieści cztery, udostępnij, komentuj, czternaście, odkąd w dwa tysiące ósmym roku wyszła za mąż za jednego z najbogatszych Polaków, znika z wizji, kiedy chce i na jak długo chce, a biuro prasowe T V N za każdym razem wydaje oświadczenie, że poprosiła o urlop z powodów osobistych. Chroniąca swą prywatność Jolanta Pieńkowska, pięćdziesiąt sześć litrów, od kilku miesięcy znów jest na urlopie. Jak udało nam się ustalić, przebywa obecnie w U S A i przynajmniej na razie nie planuje powrotu do Polski. Reklama, reklama, reklama. Kiedy pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku Jolanta Pieńkowska, po trwającej ponad rok nieobecności w mediach, wróciła do pracy jako prowadząca Fakty o świecie na antenie T V N dwadzieścia cztery bis, a kilka miesięcy później została jedną z gospodyń emitowanych codziennie w T V N dwadzieścia cztery Faktów po południu, wydawało się, że jej kariera znów nabierze rozpędu. Niestety, na początku tego roku dziennikarka po raz kolejny zniknęła z wizji. Stało się to tuż po tym, jak jej mąż, milioner Leszek Czarnecki, znalazł się na celowniku prokuratury. Ponieważ sąd nie zezwolił na aresztowanie biznesmena ani nie zgodził się na ściganie go międzynarodowym listem gończym, ten opuścił kraj. Żona zdecydowała się towarzyszyć mu i również wyjechała z Polski. Reklama. Aktualnie państwo Czarneccy mieszkają w Stanach Zjednoczonych i, choć Jolanta Pieńkowska kuszona jest przez T V N coraz to ciekawszymi propozycjami, ostatnio zaoferowano jej prowadzenie Miasta Kobiet, które wraca na antenę T V N style, nic nie wskazuje na to, by szybko zjawili się w kraju. Urlop z powodów osobistych, tak T V N komentuje nieobecność dziennikarki na wizji. Od stewardessy do prezenterki w tym roku mija dokładnie piętnaście lat od chwili, gdy Jolanta Pieńkowska rozpoczęła pracę w grupie T V N i została współprowadzącą Dzień Dobry T V N. Wcześniej była związana z Telewizją Polską, przez czternaście lat firmowała swoją twarzą i swoim nazwiskiem wiadomości w T V P jeden oraz prowadziła programy w Centrum Uwagi i Monitor Wiadomości. Zanim w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wygrała ogłoszony przez T V P konkurs na prezenterkę, pracowała jako stewardessa amerykańskich linii lotniczych, była też asystentką ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce.
Niestety, musiała zrezygnować z młodzieńczych marzeń o zostaniu aktorką, bo, choć skończyła Wydział Aktorski Warszawskiej Szkoły Teatralnej, uznała, że nie nadaje się do tego zawodu. To, że nigdy nie będę aktorką, zrozumiałam tuż po obronie dyplomu w warszawskiej P W S T. Jestem zbyt zamknięta w sobie, żeby grać uczuciami i zbyt niezależna, by poddać się woli reżysera. Poza tym od razu wiedziałam, że bycie aktorem to po prostu nieustająca walka o przetrwanie, opowiadała Echu Dnia. Otarła się o ubóstwo po studiach. Jolanta Pieńkowska poświęciła się rodzinie. Wyszła za mąż za starszego o trzy lata kolegę ze szkoły teatralnej Sławomira Matczaka i, wychowując syna Mateusza, urodziła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, obserwowała z trwogą, jak mąż walczy o swój aktorski byt w teatrze i w filmie. Po latach wyznała, że otarła się wtedy o ubóstwo. Było nam bardzo ciężko. Kiedy mąż stracił pracę, postanowiłam wziąć los swojej rodziny we własne ręce. Udało mi się wyciągnąć siebie i męża z kłopotów finansowych, bo podjęłam pracę jako stewardessa. Potem zgłosiłam się do konkursu na prowadzących wiadomości. Brali w nim także udział Tomek Lis i Jarek Gugała. Wszyscy troje zostaliśmy przyjęci, wspominała na łamach gali. Małżeństwo Jolanty Pieńkowskiej i Sławomira Matczaka nie przetrwało próby czasu. Niespełniona aktorka szczęście znalazła dopiero u boku milionera Leszka Czarneckiego. Po tym, jak została żoną jednego z najbogatszych Polaków, szczęście zaczęło jej też sprzyjać w pracy. Oprócz prowadzenia Dzień Dobry T V N, mogła sprawdzać się w roli dziennikarki w Mieście Kobiet, a nawet dostała własny program w T V N Style Druga Strona Medalu. Przewiozła męża w bagażniku jeszcze przed ślubem. Dziennikarka i Leszek Czarnecki zainaugurowali działalność fundacji i poświęcali sporo czasu i pieniędzy na pomoc potrzebującym. Niewiele osób wie, że to właśnie oni w dwa tysiące czternastym roku finansowali terapię onkologiczną Anny Przybylskiej, co wyszło na jaw dopiero po śmierci aktorki. Fundacja Jolanty i Leszka Czarneckich wciąż działa, a jej założyciele nadal, jak wynika z wpisów w Krajowym Rejestrze Sądowym, zasiadają w jej radzie. Kiedy dziennikarka i milioner zostali małżeństwem, nic nie wskazywało na to, że cokolwiek stanie im na drodze do szczęścia.
Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku, po tak zwanej aferze Getback, Jolanta Pieńkowska pomogła mężowi uciec z kraju. Jak informował Puls Biznesu, gwiazda T V N przewiozła ukochanego na lotnisko w bagażniku swojego samochodu i w ten sposób zmyliła śledzących milionera funkcjonariuszy służb specjalnych. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Warszawski Sąd Okręgowy orzekł, że Leszek Czarnecki nie jest winny zarzucanych mu przez prokuraturę czynów i w związku z tym nie może być aresztowany ani tym bardziej ścigany listem gończym. Tyle że należący do niego bank był już wtedy przejęty przez inny państwowy. Gdzie zniknęła Jolanta Pieńkowska? Dziś Jolanta Pieńkowska i Leszek Czarnecki mieszkają w Stanach Zjednoczonych. Z opublikowanego przez dziennik Gazetę Prawną stenogramu rozmowy milionera z szefem K N F od tej rozmowy zaczęły się kłopoty biznesmena. Wynika, że państwo Czarneccy mają rezydencję na jednej z wysp w pobliżu Miami Beach na Florydzie, gdzie oprócz nich mieszka jeszcze tylko czterdzieści jeden rodzin żydowskich. Jolanta Pieńkowska w najbliższym czasie nie zamierza wrócić do kraju ani do pracy w T V N. Nikt nie wie, jak długo tym razem potrwa jej urlop z powodów osobistych. Jolanta Pieńkowska wraca do T V N? Zaskakujące doniesienia. Odtwarzacz wideo wymaga uruchomienia obsługi JavaScript w przeglądarce. Aim udostępnij, komentuj czternaście, dowiedz się więcej na temat Jolanta Pieńkowska, Leszek Czarnecki, reklama, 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 zakupy.